Jak dziwnie by to nie zabrzmiało, we współczesnym świecie ludzie czasami zostawiają swoje drogie samochody na ulicach, w opuszczonych garażach, a nawet w lasach. Możecie uznać to za nielogiczne i absurdalne, ale jeśli zastanowić się nad tym głębiej, to nie jest to do końca takie proste. Dodge Charger Daytona. To niesamowite znalezisko to nic innego jak Muscle Car z 1969 roku. Popularny w swoim czasie Dodge Charger Daytona wygląda na bardzo poobijanego i zardzewiałego, a do tego jest cały w kurzu, niczym jakiś wrak, mimo że jest to legenda wyścigów NASCAR. Niektórzy określają te znaleziska jako znaleziska ze stodoły. Okazuje się, że auto było wersją specjalną słynnego Chargera i zostało wyprodukowane w limitowanej edycji zaledwie 503 egzemplarze. Nawet dzisiaj główną cechą tego samochodu jest przede wszystkim gigantyczny tylny spoiler. A teraz możecie zobaczyć jeden z tych samochodów, który został całkowicie porzucony i nikomu już niepotrzebny. Jeśli dokładniej przyjrzymy się temu znalezionemu samochodowi, zauważamy, że został pomalowany sportowym kolorem R4 Charter Red, a jego licznik zatrzymał się już na zawsze przy 33 079 km. Nawiasem mówiąc, pod jego maską zachował się oryginalny ośmiocylindrowy silnik Dodge Magnum 440 o mocy 375 koni mechanicznych. W swoim czasie silnik ten świetnie współpracował w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów A727. Mówi się, że Dodge Charger Daytona został pierwotnie kupiony przez miejscowego sędziego dla jego żony. W 1974 roku został sprzedany innemu właścicielowi, rolnikowi z Alabamy, który później zapomniał o swoim aucie. Przy okazji warto również zauważyć, że w 2016 roku znaleziono Daytonę dokładnie w takim stanie, jaki widać na zdjęciu, a mimo niereprezentatywnego wyglądu sprzedano wrak na aukcji za 150 tysięcy dolarów. Zwróćmy uwagę, że ta kosmiczna liczba jest całkiem realna mimo stanu samochodu. Inne Daytony były sprzedawane na aukcjach za kwotę 300 tysięcy dolarów. Porzucone bolidy Formuły 1. W 2017 roku we Francji odkryto całe cmentarzysko bolidów Formuły 1. Wśród opuszczonych okazów okazały się modele z królewskich wyścigów lat 80. i 90. XX wieku. Fotografię niecodziennego znaleziska udostępnił użytkownik Facebooka Michael Andrew Van Houten. Na tych wyjątkowych ujęciach możemy zobaczyć sportowe Ferrari, Renault i Lotusa, które stoją spokojnie na porzuconej metalowej lawecie, całkiem na widoku pod chmurką. Oczywiście przez cały ten czas auta uległy znacznemu zniszczeniu i wcale nie wyglądają już imponująco. Niektóre media poddają wątpliwości autentyczność zaginionych aut wyścigowych, a wszystko dlatego, że niektóre z zapomnianych bolidów posiadają inne numery oraz inne kolory niż w czasie, gdy brały aktywny udział w wyścigach.
Nawet jeśli to prawda, to kolekcja kopii na dany moment ma wielką wartość. Oczywiście należy zauważyć, że dziś te samochody sportowe są po prostu w opłakanym stanie. Spójrzcie tylko, że są całkowicie pokryte mchem, farba łuszczy się i kruszy, a opony są przebite. Niektóre modele są całkowicie zakopane w ziemi. Najprawdopodobniej jakieś muzeum posiadało tę kolekcję lub być może to jest prywatna własność. Tak czy inaczej, wciąż nie ma odpowiedzi na pytanie, dlaczego te samochody są w tak zaniedbanym stanie. Bugatti Type 57S. To po prostu niewiarygodne, że ta porzucona piękność została kupiona na aukcji w 2009 roku przez bogatego kolekcjonera, który chciał pozostać anonimowy. Wyobraźcie sobie, że kwota za ten model wynosiła około 3 milionów dolarów, co oczywiście czyni go najdroższym porzuconym super samochodem w tym filmie. No i wiecie, w tym samochodzie jest sporo dobrych rzeczy. Po pierwsze, wyprodukowano tylko 17 egzemplarzy Bugatti Type 57. Po drugie, jego pierwotnymi właścicielami był Earl Howe, założyciel British Racing Club. Należy również zwrócić uwagę na ważny fakt, że samochód retro stał zamknięty w garażu przez 47 lat. To po prostu niesamowite. Nawiasem mówiąc, wszystkie produkowane samochody marki Bugatti Type 57S są naprawdę ekskluzywne. Według opowieści Howe sprzedał kiedyś samochód doktorowi Haroldowi Carrowi, a on z kolei po krótkiej zabawie nowym nabytkiem zostawił samochód jako zbieracz kurzu w garażu na 47 lat. Ferrari Enzo. Wszyscy ludzie mają swoje własne problemy, ale trudności, z którymi codziennie borykają się mieszkańcy Dubaju, są poza granicami naszego rozumowania. Myślę, że dla nikogo nie jest tajemnicą, że miasto po prostu dusi się od luksusu, ale na pewno czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Dubaj ma między innymi wiele porzuconych luksusowych samochodów, które pokryte są grubą warstwą kurzu. Stoją na parkingach lotniskowych lub wzdłuż poboczy w całym mieście. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że wielu obcokrajowców po ogłoszeniu bankructwa swoich przedsiębiorstw handlowych i nieudanych transakcjach na rynku nieruchomości po prostu opuściło region i zostawiło wszystko w dosłownym znaczeniu tego słowa. Na przykład na tym cmentarzysku znaleziono samochód Ferrari Enzo. Jak się okazało, brytyjski właściciel samochodu zbankrutował podczas kryzysu i był winien władzom arabskim około 150 tysięcy dolarów. Najlepszym pomysłem Anglika okazała się po prostu ucieczka i pozostawienie swojego Ferrari, jednego z 400 w limitowanej serii modelu, wartego około miliona dolarów.
Ferrari Dino 246 GTS. Ta historia ciągnie się już od 1974 roku, kiedy to jeden z mieszkańców Kalifornii zrobił swojej żonie prezent na urodziny i kupił nowe Ferrari Dino 246 GTS. No ale cóż, kiedy w kraju wybuchł kryzys gospodarczy, u mężczyzny pojawiła się pilna potrzeba zdobycia dużej kwoty gotówki. Odebranie żonie samochodu było zawstydzające, więc nie mógł wymyślić nic lepszego niż upozorowanie kradzieży. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Chodzi o ubezpieczenie. Cóż, nieszczęsny biznesmen po prostu zakopał samochód na swoim podwórku. Po 4 latach samochód został przypadkowo odkryty przez dzieci bawiące się w piaskownicy. Mimo historii tego modelu, kolekcjoner Mike Spinelli nadal chciał kupić to Ferrari, a nawet wyposażył samochód w tablicę rejestracyjną z napisem, który mniej więcej tłumaczył się jako odkopany. Aha, no i dobrze zainwestował, bo dziś taki samochód kosztuje co najmniej $500 000. Mercedes-Benz 300 SL. Nie tak dawno w Los Angeles odkryto prawdziwy skarb, porzucony rzadki roadster Mercedes-Benz model 300 SL z 1961 roku. Jeśli przyjrzymy się temu samochodowi, zdecydowanie będziemy mogli stwierdzić, że nikt go nie ruszał od ponad dekady. Myślę, że się zgodzicie. Eksperci są pewni, że warunki, w jakich przechowywano to auto, były bardzo dalekie od ideału. Dlatego też eleganckie nadwozie Mercedesa zostało oczywiście pokryte rozprzestrzeniającą się rdzą. Ucierpiała nie tylko karoseria samochodu, wnętrze również zostało nadgryzione zębem czasu. Na przykład okazało się, że kabina jest w opłakanym stanie razem z miękkim, składanym dachem. Biorąc to wszystko pod uwagę, można założyć, że odbudowa tego roadstera będzie kosztować masę pieniędzy. Jednak mimo wszystko, nawet w takim stanie, Roadster Mercedes-Benz 300 SL jest stosunkowo drogim towarem, ponieważ w obecnych czasach został odsprzedany za 800 tysięcy dolarów. Jak się okazało, taka wysoka kwota była możliwa tylko dlatego, że ten konkretny model jest naprawdę rzadki. W okresie od 1957 do 1963 roku złożono tylko 1858 egzemplarzy tego modelu, z czego raptem 101 sztuk zostało pomalowanych na ekskluzywny niebieski kolor. Chciałbym również zauważyć, że coupé i roadster Mercedes-Benz 300 SL to pierwsze na świecie seryjnie produkowane samochody, które zostały opracowane z bezpośrednim wtryskiem paliwa. To właśnie dzięki tej technologii producenci byli w stanie podnieść moc silnika do 240 koni mechanicznych, a to już naprawdę zasługuje na szacunek.
Kilka lat temu w jednej z dzielnic Dubaju odkryto inny rzadki samochód. To Rolls-Royce Silver Spur 2. Historia tego eleganckiego samochodu z przeszłości wcale nie jest taka prosta. Jak się okazało, jeszcze w odległych latach 90. ubiegłego wieku właścicielem tego luksusowego sedana był lokalny autorytet kryminalny, ale razem z jego śmiercią z pola widzenia zniknął również Rolls-Royce, a samochód odnaleziono dopiero 15 lat później i to na obrzeżach miasta. Dziś Rolls-Royce stoi na opuszczonym parkingu, gdzie obok niego przebywa znacznie więcej zabytkowych samochodów z ubiegłego wieku, a wszystkie przykryte są grubą warstwą kurzu i brudu. Nawiasem mówiąc, wcześniej ten samochód jeździł na zagranicznych tablicach rejestracyjnych, a aktualnie nie posiada żadnych oznaczeń identyfikujących. Swoją drogą Rolls-Royce Silver ma przebieg nieco poniżej 50 tysięcy kilometrów, a pod maską wciąż znajduje się prawie 7-litrowy silnik. Wyposażenie obejmowało klimatyzację, telewizor i minibar. Ten model samochodu był produkowany tylko od 1990 do 1993 roku, a światło dzienne ujrzało tylko 1500 takich egzemplarzy. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że zainteresowało Was to wideo. Jeśli tak, zostawcie lajka, a także komentarz pod spodem i do zobaczenia wkrótce.